Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Polski Lufa. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek serii Let's Play C S. Czekaj chwilę, Ar Arek, muszę coś zrobić. To dobrze. Okej, jest dobrze. Wraz ze mną jest Arek.
Witam.
Czekaj, podgłośnię cię trochę. Nie zabijaj mnie jeszcze, no. Dobra, możesz mówić dalej już. No i ten, i w ogóle to jest serwer taki o, że żeby pograć sobie jeden na jeden, kupowanie zablokowane niestety.
No niestety taki ogarnął.
No dokładnie. Yy, przy pomocy kolegi, ale cicho.
Nie będę, nie, nie chwaląc się.
No dokładnie. Komenda nie działa. Ajajajajaj. Headshot. <laughs> Ty ping mam normalny. Kurde. I później jak ci się ammo koń kończy, nie? No to dopiero po drugiej rundzie możesz mieć ammo kolejne.
O, zgadnij, kto do mnie dzwoni, pokonać cię.
O kurde. Kurde, jak mnie zladziło, ty. O ty kurde, ty.
Szkoda, że jeszcze nie możesz mnie obserwować. Przy okazji.
No, to znaczy wiesz, gdyby było więcej osób, to bym mógł cię obserwować. Gramy do dwunastu wygranych rund, tak.
O, w sumie tak.
Ile ci hapsów zostało?
Nie wiem, ale nie mogę cię trafić, bo cały czas lagi masz.
Trafiłeś mnie. Co się stało, proszę państwa, no.
Proszę Państwa, cztery do jednego. Co tu się wyprawia?
Jeszcze aima nie włączyłem, no wiesz.
A ja mam ustawionego na ciało.
No ja mam aima ustawionego na nogi, nie?
O, żeż w ciapkę. Amunicji nie miałem.
Headshot, kurwa. Headshot. <laughs> Masz ammo?
Mam.
Gramy tylko na jednego B S a, okej?
Nie. No, czyli latamy długa albo gala.
Ta, długa albo gala.
No to dobra. No chyba, żeś coś włączył, szczawiu.
Jeszcze nic. Jeszcze nic. Jeszcze.
No ja mam nadzieję, że ty nic nie odpalisz.
No człowieku, jak ja bym tutaj odpalił, no to moje F P S-y by wynosiły trzysta czy coś. Znaczy, Boże, nie F P S-y, tylko ping. Poszedł galon skubany.
No żeż kurwa.
Ale ja ci nic nie łączyłem, słowo ci daję.
Co?
Ja ci słowo daję, że nic nie mam. No, panie, jest źle. Ostatnie dwanaście naboi. Nożem cię chciałem. No, ale jakoś nie wyszło, no.
Coś mi diabło. Coś mi diabło.
Dziabłem cię? Dziabłem cię?
No trochę.
No to dobrze. No ja na pewno się nadaję na admina. Jesteś trochę poszkodowany chociaż?
Troszeczkę.
To dobrze.
Jakżeś kurwa wiedziałem, że wchodziłeś w piasek.
Aha, aha. No staty się wyrównały, proszę państwa.
To się jeszcze zmieni.
No dokładnie, zaraz włączy aima pewnie, nie? Albo wallhacka.
A mogę?
Nie. Kurwa, ammo prawie nie mam. Pizdu. O! O!
To jest słabe tutaj, że w tym pistolecie jest, są słabsze obrażenia niż w twoim.
Jak, a bo ty masz więcej naboi.
No.
Ty masz dwadzieścia, a ja mam dwanaście. Myślę, że nagram krótki odcinek. Co nie? Krótki, nie?
No, długo nie będziemy ćpać.
No, dzisiaj bez ćpania, nie? Kurwa, trzydzieści trzy. Ja pierdolę. O, trzeba odpalić aima.
No, będziemy szarżować z dwunastoma nabojami, nie możemy chybić.
Ale dlaczego ty nie możesz chybić?
Bo mam dwanaście naboi.
Kurwa. Wiedziałem. Zszedł teraz na dół. Oś ty kurde!
Ostatni.
Masz naboje?
Nie.
O kurwa. To ta runda, myślę, będzie moja.
Dobra. Albo na kosy możesz się spróbować ze mną.
Nie, na kosy wypadł, ja nie umiem na kosy grać, weź daj mi święty spokój. No ja się nie będę ruszał.
To, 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 to.
<laughs> Ten jak skacze, kurde.
To, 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 to.
<laughs> Ska skakanie, nie?
To, to, to. O ty kurwo.
Dostał. Oż ty kurde, dziadu.
O,
No teraz będziesz miał więcej naboi.
ale chujowy pistolet.
Ale masz czterdzieści naboi, a ja mam dwanaście.
Wolę tamtą dwunastkę.
<laughs> To co, zamieniamy się?
Jak cię zabiję, to sobie wezmę.
Dobra.
Proszę Państwa, staty wpływają na...
Czekaj, nie strzelaj we mnie, nie strzelaj teraz we mnie, nie strzelaj teraz we mnie, nie, nie strzelaj, nie bój się, nie bój się, nie strzelaj.
Czekaj, tylko pistolet włączę.
Czekaj, nie strzelaj, czekaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Masz, rzuciłem ci pistolet. Czekaj, czekaj.
Ale ja mam dwanaście naboi, oddawaj go.
Aha, dobra, dobra, okej, masz. Czekaj, bo mnie leży, czekaj, czekaj. Kurde, co jest, ty, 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 what the hell?
Ja wiem czemu. Teraz będziesz miał normalnie.
Co się stało w ogóle? Nie, weź wyłącz tą lampę. Wyłącz tą lampę, nie?
Dobra.
Ile tam się ma naboi, co? Myślę, że ostatnie dwie rundki gramy i kończymy ten odcinek.
Proszę? No i będzie konieczek.
Wiedziałem, kurde. No teraz padnie ostatnia rundka już, ta?
No możemy tą i jeszcze jedną i możemy lecieć. Ostatnią na kosy zakończymy, zobaczymy jak ci to idzie.
Dobra, no to tą jeszcze kończymy na pistolety, później na kosy już, nie?
No.
Spoko.
Poszedł na galę. Wiedziałem, że na galę poszedł, nie ma co ukrywać. O kurde, ty, co to było? Dobra, teraz na kosy.
Proszę Państwa, marna szansa, żeby pan Polski Lufa to odrobił.
Ostatnia rundka i na kosy teraz już. Okej?
Lajcik.
No to lecimy. Chodź długą.
Biegnę.
<laughs>